Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować GTA San Andreas, które waży, znaczy kurde, wersji, która waży 1,4 GB. Więc tak, wchodzimy sobie w Google'a i sobie wpisujemy Aptoide. Wchodzimy sobie tutaj i klikamy zainstaluj Aptoide. Ja już to zrobiłem, ale zezwólcie na instalację po prostu w ustawieniach. To jest bezpieczna aplikacja. Już kiedyś korzystałem i nic się nie działa. Wychodzimy. Jak już mamy go zainstalowanego, wchodzimy sobie w Aptoide. <laughs> Tylko niech mi się włączy. O, włączył się. I klikamy tutaj Yes, I agree, tam resztę. I klikamy szukaj. Wyszukujemy sobie GTA San Andreas. I ja bym wolał sobie zobserwowane wziąć tutaj. Ja wolę zobserwowane i klikamy tutaj w to pierwsze, co się pojawia, grę. I tak, klikamy sobie tutaj w te dostępna, jak pod przyciskiem aktualizacja jest napisane wersja 7.2.5. Klikamy dostępna nowsza i idziemy w dół, w dół, w dół, aż nie znajdziemy wersji 1.08, która się nazywa GTA Lite V10 i coś tam. Instalujemy ją sobie i ona waży, jak tutaj jest ten ikona gry, no to pod nią będzie ile miejsca zajmuje, to 1 Jezu, znowu błąd, kropka 4 gigabajta. No i <clears throat> instalujemy ją sobie. Ale uwaga, to jest bardziej wersja GTA dla San Andreas na wersję mobilną dla tych, którzy wolą po prostu jeździć po mieście i tyle. Bo misje są tu ogólnie tak, wszystko, co jest powiedziane, jest pomijane i no. Nikt nie będzie nic mówił, po prostu pomijane jest wszystko prawie. I no. Mam nadzieję, że pomogłem. Cześć.